Bardzo was o to proszę, żeby w kolejnych tych 1725 dniach, abyśmy byli razem, abyście wierzyli prezydentowi, że walczy tylko o sprawy Polek i Polaków. Abyście nie tylko państwo przyglądali się tym aktywnościom, ale byli aktywni jak do tej pory. Razem, wspólnie możemy zmienić Polskę w kierunku państwa i kraju, który rozwija się już od roku 89 najszybciej w Unii Europejskiej, ale który wejdzie w kolejne okno naszych możliwości gospodarczych. Właśnie z naszymi partnerami, którzy są partnerami i sojusznikami. Ale jeśli mówimy po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy, to musimy też mówić o tym, czego od naszych partnerów oczekujemy. Czego oczekujemy od Unii Europejskiej. To także powtarzałem w czasie wizyt zagranicznych, powtarzając, że chcemy być częścią Unii Europejskiej, ale nie chcemy być Unią Europejską. Polską chcemy być, z biało-czerwoną flagą.